Słowo Boże przedstawia nam Kościół Boga Żywego jako dom Boży. W Starym Testamencie Bóg mieszkał w pokropionym krwią najświętszym miejscu namiotu zgromadzenia pośród ludu izraelskiego, później w świątyni. Teraz od czasu śmierci i zmartwychwstania Chrystusa Bóg nie mieszka w świątyniach ręką ludzką zbudowanych, jak to Paweł obwieścił Ateńczykom i o czym możemy przeczytać w Dziejach Apostolskich, 17 rozdział, 24 werset. Jego dom i miejsce jego zamieszkania na ziemi stanowi Kościół, o czym możemy przeczytać w 1 Tymoteusza 3,15. Możemy zatem przejść do drugiego obrazu przedstawiającego Kościół w Piśmie Świętym, jakim jest wspomniany właśnie przed chwilką dom Boży. W liście do Efezjan, drugi rozdział, 19 do 22 wersetu czytamy. Tak więc już nie jesteście obcymi i przychodniami, lecz współobywatelami świętych i domownikami Boga, zbudowani na fundamencie apostołów i proroków, którego kamieniem węgielnym jest sam Chrystus Jezus, na którym cała budowa mocno spojona rośnie w przybytek święty w Panu, na którym i wy się wespół budujecie na mieszkanie Boże w duchu. Z tych słów wynika, dowiadujemy się, że wierzący w Chrystusa są wspólnie budowani przez Ducha Świętego na fundamencie apostołów i proroków, z Chrystusem jako kamieniem węgielnym w domostwo Boże. Gdy ktoś zostaje zbawiony, natychmiastowo jest przyłączany przez Ducha Świętego jako kolejny kamień do tej duchowej budowli, która mocno spojona rośnie w święty przybytek w Panu. W tym sensie Kościół jest wciąż nieukończoną budowlą, która zostanie ostatecznie zamknięta w momencie, gdy ostatnia dusza w obecnym czasie łaski lub tak zwanym okresie Kościoła zostanie zbawiona. Wtedy to Pan Jezus Chrystus przyjdzie po swój lud, aby zabrać go do siebie w czasie pochwycenia. I wtedy zacznie się siedmioletni ucisk, a po siedmioletnim ucisku zacznie się nowe przymierze. Apostoł Piotr również odsłania nam w swym liście szczegóły tajemnicy domu Bożego. Mówi: i wy sami jako kamienie żywe budujcie się w dom duchowy, w kapłaństwo święte, aby składać duchowe ofiary przyjemne Bogu przez Jezusa Chrystusa, jak to czytamy w pierwszym liście Piotra, drugi rozdział, 5 werset. W wersecie tym wierzący nazwani są kamieniami żywymi, zbudowanymi na Chrystusie, pierwszym i najprawdziwszym kamieniu żywym. Wspólnie z Nim tworzą duchowy dom, aby tu przynosić Bogu duchowe ofiary uwielbienia i dziękczynienia. Już Wcześniej mogliśmy trafić na niejedno miejsce ze Słowa Bożego, które nam to potwierdza, ale takim miejscem, które najczęściej się nam kojarzy, to jest miejsce z Ewangelii Mateusza, 16 rozdział. Pan Jezus tam powiedział: na tej skale zbuduję kościół mój i bramy piekielne go nie przemogą. W cudownej harmonii z tymi słowami widzimy, jak Chrystus, począwszy od dnia Zielonych Świąt, buduje nieustannie swój Kościół, który wciąż stoi niezachwianie i przetrwał do dzisiaj pomimo wszelkich ataków i szturmów samego piekła, przypuszczanych nieustannie przez szatana w postaci prześladowań i najbardziej wyrafinowanych środków mających go zburzyć. Bóg mieszka w osobie Ducha Świętego w tej żywej, duchowej budowli złożonej z prawdziwych wierzących. To jest dom i jego świątynia i jego mieszkanie od momentu powstania na skutek zstąpienia Ducha Świętego z nieba, jak mówi Słowo Boże w Dziejach Apostolskich, 2 rozdział. Pisząc do Koryntian, apostoł Paweł zadaje im poważne pytanie. Czy nie wiecie, że świątynią Bożą jesteście i że Duch Boży mieszka w was? Pierwszy list do Koryntian, 3 rozdział, 16 werset. Wspólnie, jako ogół dzieci Bożych w Koryncie, tamtejsi wierzący stanowili świątynię Bożą i jego dom w tym przypisanym im miejscu, czyli w Koryncie. Tak jest i dzisiaj odnośnie do ogółu wierzących w jakimkolwiek miejscu. To jest dom Boży. Nie jest to budynek kościelny składający się z materialnych kamieni i tak dalej. Jak wielu tkwi do dzisiaj w błędnym przekonaniu. Lecz duchowa budowla złożona z żywych ludzi, z żywych kamieni, ludzi nawróconych i wierzących w Chrystusa. Takie są zasadnicze myśli dotyczące Kościoła jako domu Bożego. Porządek i odpowiedzialność związane z tym wskazują na to, że Bóg nie jest Bogiem nieporządku. I jeśli mieszka w domu, musi być on urządzony według jego myśli i porządku. Po stronie naszej odpowiedzialności jest utrzymywanie jego mieszkania czystym i świętym, jak mówi nawet Słowo Boże w psalmach. Ozdobą domu Twego, Panie, jest świętość po wsze czasy. Tak mówi Psalm 93, werset 5. Skoro Kościół jest miejscem zamieszkania świętego Boga, musi panować w nim Dyscyplina i porządek. Powód, dla którego apostoł Paweł napisał pierwszy list do Tymoteusza, był taki, aby Tymoteusz, a wraz z nim i my, mógł wiedzieć, jak należy postępować w domu Bożym, który jest Kościołem Boga żywego, filarem i podwaliną prawdy. Widzimy, że dom Boży wymaga odpowiedniego, godnego zachowania, które przystoi wzniosłości tego miejsca. Porządek, świętość i dyscyplina są ściśle powiązane z faktem, że stanowimy dom Boży i jego rodzinę. Temat ten rozważymy ze Słowa Bożego i to jest bardzo ważne, żeby tylko Biblii, Słowa Bożego się trzymać. Najbardziej będzie nam to zajmowało naszą uwagę, gdy podejmiemy próbę przedstawienia Kościoła w jego lokalnym aspekcie. Jeszcze raz chciałbym podkreślić, że święta dyscyplina, to znaczy karność, jest nierozerwalnie powiązana z Kościołem jako domem Bożym. Obraz Kościoła zawarty w ciele Chrystusa nie zawiera tej myśli. Zasadniczą myślą w przypadku ciała Chrystusa jest bowiem łaska, stanowisko członków oraz ich decydująca jedność z Chrystusem, który jest uwielbioną głową. Żadna ludzka siła nie jest w stanie odmówić członkom udziału w tym ciele. Żaden człowiek nie ma również autorytetu przyłączania członków do niego. W przeciwieństwie do tego, w domu Bożym wierzący może zostać odcięty od społeczności przez akt karności, jakim jest wykluczenie. To świętość domu Bożego czyni takie postępowanie koniecznym w przypadku poważnego zła, na jakie przyzwala w swym życiu jedna z osób będących w społeczności, o czym widzimy, jest napisane m.in. w pierwszym liście do Koryntian, 5 rozdział, 13 werset. Dwa ważne aspekty domu Bożego. We fragmentach Słowa Bożego, Pisma Świętego, Biblii, które najczęściej przytaczane są w kontekście tego, czym jest Kościół według Biblii, a zwłaszcza Efezjan 2 rozdział oraz pierwszy list Piotra 2 rozdział, można dostrzec ten pierwszy aspekt domu Bożego jako budowli wznoszonej przez samego Chrystusa, wyłącznie z prawdziwych wierzących jako żywych kamieni. Chrystus jest budowniczym, zatem i budowa jest perfekcyjna, bez zastrzeżeń. W tym aspekcie zarówno dom Boży, jak i ciało Chrystusa ograniczone są jedynie do autentycznych, szczerych wierzących w Chrystusa Jezusa Pana. Jednakże w pierwszym liście do Koryntian, 3 rozdział, oczom naszym Jawi się inne oblicze domu Bożego. Tam budowniczym jest człowiek i naturalną tego konsekwencją jest widoczne fiasko i niepowodzenie. Czytamy tam: albowiem współpracownikami Bożymi jesteśmy, wy rolą Bożą, budowlą Bożą jesteście. Według łaski Bożej, która mi jest dana, jako mądry budowniczy założyłem fundament, a inny na nim buduje. Każdy zaś niechaj baczy, jak na nim buduje. Tak jest napisane w pierwszym liście do Koryntian, 3 rozdział od 9 do 10 wersetu. Następnie apostoł przechodzi do wznoszonej na tym fundamencie budowli z różnych materiałów: złota, srebra, szlachetnych kamieni, drewna, siana, słomy. Podsumowując, że ogień wypróbuje wartość dzieła wzniesionego przez każdego człowieka w dzień sądu, podczas którego zostaną wręczone nagrody, każdy wierzący otrzyma pochwałę od Boga i zostaną wręczone nagrody za każde dzieło, które przetrwa żar ognia. Werset 12 i 13 tego trzeciego rozdziału pierwszego listu do Koryntian. Nikt z nas nie ma wątpliwości, że drewno, słoma czy siano nie zdadzą tego egzaminu, zatem reprezentują one podobny, wątpliwy materiał oraz wyznawców, którzy nie są prawdziwymi wierzącymi i jako tacy zostali przez ludzkie działanie wprowadzeni do Bożej budowli. Co oczywiste w tym aspekcie domu Bożego na ziemi, aspekcie odpowiedzialności budowania, to człowiek jest tym, któremu powierzona została odpowiedzialność wznoszenia tego domu, budowania. Dlatego też widzimy liczne defekty i martwych, nieposiadających życia wiecznego wyznawców, wymieszanych częstokroć z prawdziwymi wierzącymi. Na samym początku, w dniach apostolskich, dom budowany przez człowieka był jednoznaczny z ciałem Chrystusowym i budowlą wznoszoną przez Chrystusa. Jak to już wcześniej zaznaczyliśmy, Pan przydawał swemu Kościołowi tych, którzy mieli być zbawieni. Każdy człowiek wprowadzony w chrześcijański krąg domu Bożego na ziemi był szczerym, niezakłamanym wierzącym. Już wkrótce pojawił się Szymon Czarnoksiężnik, który na podstawie swego wyznania został ochrzczony i przyjęty w przywileje domu Bożego, jakim była wspólnota chrześcijańska. Niedługo później wyszło na jaw, że mężczyzna ten nie był nawrócony i był nieszczery przed Bogiem, bo tak mówi nam Słowo Boże w Dziejach Apostolskich, rozdział 8.
Niewykluczone, że był to pierwszy przypadek niepowodzenia i fałszywego materiału drewna, słomy i siana wzniesionego, wniesionego, wmontowanego, włożonego do domu Bożego przez działanie człowieka. Szymon nie był żywym kamieniem i tylko jako taki nie był również członkiem ciała Chrystusowego. Od tego momentu w domu Bożym zaczęli pojawiać się ludzie, którzy nie należeli do ciała. Kościół i dom przestały oznaczać jedno i to samo i nie mogą być stosowane zamiennie. Odtąd dom to pojęcie obszerniejsze niż ciało. Od tamtego czasu przypadki wbudowywania, wmontowywania, wprowadzenia, wnaszania mieszanego materiału w dom Boży się powiększyły, pomnożyły. Dlatego tak ważne jest, abyśmy rozróżniali oba aspekty kryjące się pod nazwą Domu Bożego. Domu jako budowli wnoszonej, wznoszonej, podnoszonej przez Chrystusa, pozbawionej jakichkolwiek usterek, zamieszkałej przez Ducha Świętego oraz odrębnie, oraz oddzielnie. Domu budowanego przez człowieka za pomocą mieszanych materiałów, nacechowanego słabościami, ułomnościami, ułomnością, wadliwością, defektami. Ten drugi dom daleki jest od Bożej doskonałości. Już pod koniec życia apostoła Pawła dom Boży stał się wielkim domem, wypełnionym naczyniami ku czci i ku niesławie, naczyniami wykonanymi ze złota i srebra oraz tymi z drewna i gliny. Aby móc być naczyniem do celów zaszczytnych, poświęconym i przydatnym dla Pana, należy odłączyć się od naczyń ku niesławie, jakich pełno w wielkim domu. Tak pokazuje nam drugi list do Tymoteusza, drugi rozdział, 20 do 21 wersetu. Takim jest dom budowany przez człowieka. Na koniec warto zauważyć, że chrzest wodny, zewnętrzna oznaka chrześcijańskiego wyznania, wprowadza człowieka do domu Bożego, którego budowniczym jest człowiek, podczas gdy jedynie chrzest Duchem Świętym, zanurzenie przez Ducha Świętego w ciało Chrystusa jest pieczęcią przynależności jednostki do ciała Chrystusowego, budowli wznoszonej przez samego Chrystusa.